Wyobraź sobie giganta, potężnego, niepokonanego w oczach świata. A teraz wyobraźcie sobie młodego człowieka, pozornie kruchego, bez miecza, tarczy, zbroi, tylko kamień i niezachwiana wiara. Ale to, czego nie widzisz, to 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 nie Dawid staje twarzą w twarz z Goliatem. Za tym pasterzem jest Bóg w akcji. A jeśli Jezus patrzył ta bitwa? Jak spojrzałby na moment, w którym młody człowiek ośmiela się wierzyć, że niemożliwe jest możliwe, gdy na pierwszym planie jest Bóg? Na polu bitwy tu nie chodzi o siłę, ale o wiarę. Ta walka to znacznie więcej niż konfrontacja sił fizycznych. To siła wiary, która przenosi góry, obalając gigantów i zmieniając losy całego narodu. Chcesz wiedzieć jak? Zostań ze mną i przekonaj się. Wyobraź sobie scenariusz wojenny. Z jednej strony armia Izraela przerażona i sparaliżowana. Z drugiej Goliat, ogromny filistyński olbrzym w zbroi, naśmiewający się z ludu Bożego. Nikt nie odważył się stawić mu czoła. Przez czterdzieści dni ten człowiek znieważał Izrael, aż wszyscy drżeli. Teraz pomyśl ze mną, ile razy nasze problemy wydają się tak gigantyczne. I to właśnie w tym kontekście Dawid, prosty pasterz. Nie był nawet żołnierzem. Tylko młody człowiek, najmłodszy z braci, wysłany przez ojca, aby przyniósł żywność wojownikom. Jednak po przybyciu na miejsce zastaje armię sparaliżowaną strachem i olbrzyma przeciwstawiającego się Bogu Izraela. A oto najbardziej niesamowity punkt. Podczas gdy wszyscy widzieli niezwyciężonego olbrzyma, Dawid dostrzegł szansę, aby Bóg mógł pokazać swoją moc. Teraz żądaj sobie pytanie, jak widzę stojące przede mną wyzwania? Bo prawda jest taka, nie liczy się wielkość olbrzyma, ale wielkość twojej wiary w Boga, który za ciebie walczy. Co wyróżniało Dawida spośród wszystkich innych wojowników na tym polu bitwy? Podczas gdy żołnierze ufali swoim mieczom, tarczom i zbroi, Dawid ufał czemuś znacznie większemu, w Panu zastępów. Wiedział, że w pojedynkę nigdy nie pokona Goliata. Ale jego zaufanie nie polegało na sile fizycznej, ale na Bogu. I tu sytuacja się zmienia, wiara nie dotyczy tego, co możesz zrobić, ale tego, co Bóg może zrobić przez ciebie. Dawid nie patrzył na wielkość olbrzyma, patrzył na wielkość swojego Boga. Zastanawiam się, a może ty też powinieneś, ile razy pozwalamy, aby strach przed naszymi gigantami nas paraliżował? Dawid uczy nas, że kiedy pokładamy ufność w Bogu, bez względu na to, co się przeciwko nam podnosi. Zwycięstwo jest już gwarantowane, ponieważ nie walczymy sami. Pomyśl teraz o tym kluczowym momencie. Dawid stanie twarzą w twarz z Goliatem. Saul, król Izraela, oferuje własną zbroję, aby się chronić. Ale tutaj pojawia się coś zaskakującego, Dawid odmawia. Zdejmuje zbroję, upuszcza miecz i wybiera tylko pięć gładkich kamieni i procy.
Większość pomyślałaby, to szaleństwo. Jak on będzie walczył bez ochrony? Ale Dawid o tym wiedział, jego prawdziwą ochroną nie była metalowa zbroja, ale obecność Boga u jego boku. Widzimy tu coś głębokiego. Często próbujemy stawić czoła wyzwaniom, korzystając z zbroi tego świata, czy to pieniędzy, statusu, czy ludzkiej siły. Ale jako chrześcijanie musimy o tym pamiętać, prawdziwe przygotowanie do bitew polega na całkowitym zaufaniu Bogu, a nie własnym zdolnościom i zasobom. Dawid wiedział, że ludzka broń nie wystarczy. Miał coś o wiele potężniejszego – wiara. A ty? Jakich zbroi próbujesz użyć, aby stawić czoła swoim problemom? Może, podobnie jak Dawid, nadszedł czas, aby odpuścić te rzeczy i zaufać temu Bóg dał ci już wszystko, czego potrzebujesz, aby zwyciężyć. Nadchodzi chwila, na którą wszyscy czekali. Dawid, prosty pasterz, staje twarzą w twarz z Goliatem, imponującym wojownikiem. Goliat się śmieje. Gardzi Dawidem, drwiąc z jego młodości i słabości. A kto by nie szydził? Młody człowiek bez zbroi, z procą i kilkoma kamieniami. Ale Dawid nie jest wstrząśnięty. Odważnie deklaruje, wy przychodzicie na mnie z mieczem i włócznią, ja zaś napadam na was w imieniu Pana zastępów. Oto sekret. Dawid wiedział, że ta bitwa nie była tylko jego, ale Pana. Podczas gdy Goliat ufał swojej broni, Dawid ufał Bogu. A tak powinniśmy stawić czoła gigantom w naszym życiu, nie naszą siłą, ale mocą Boga, która jest w nas. Szybkim ruchem Dawid rzuca kamieniem. I w jednej chwili dzieje się to, co wydawało się niemożliwe. Goliat upada. To nie siła Dawida powaliła olbrzyma, ale ręka Boga. Jak często nie doceniamy mocy Boga w naszych zmaganiach? Ucz się od Dawida, kiedy ufamy Bogu, niemożliwe staje się rzeczywistością. Gigant, który wydawał się niepokonany, upada przed mocą wiary. I tam na oczach wszystkich dzieje się niemożliwe, gigant upada. Goliat, który przez wiele dni terroryzował Izrael, leży teraz na ziemi, pokonany przez młodego mężczyznę, który odważył się zaufać Bogu. Pole bitwy, które kiedyś było zdominowane przez strach, teraz jest wypełnione zwycięstwem. I nie było to zwycięstwo broni, siły czy ludzkiej strategii. To było zwycięstwo dla wiara. Ta historia pokazuje nam coś istotnego, bez względu na wielkość olbrzyma, z którym się mierzysz, czy to problem, choroba czy sytuacja niemożliwa. Kiedy zaufasz Bogu, zwycięstwo jest pewne. Dawid nie wygrał dzięki swoim umiejętnościom posługiwania się procą, wygrał, bo o tym wiedział, Bóg miał kontrolę nad wszystkim. Pomyśl teraz o tym, jeśli Bóg był wierny Dawidowi, On także będzie wierny tobie. Zwycięstwo nie przychodzi dzięki twojej sile, ale dzięki twojej wierze w Boga, który nigdy nie zawodzi.
Giganci mogą być wielcy, ale Bóg jest większy. Kiedy więc bitwa wydaje się przegrana, pamiętajcie, w Chrystusie zwycięstwo jest już twoje. Zwycięstwo Dawida nie dotyczyło tylko giganta. Zmieniła losy całego narodu. Strach został zastąpiony wiarą, nieuchronna porażka została przemieniona w nadzieję. To, co wydawało się ludzkim oczom niemożliwe, stało się żywym świadectwem mocy Bożej. A oto wielka prawda, to zwycięstwo nie było tylko zwycięstwem Dawida, ale całego ludu Bożego. Teraz pomyśl ze mną, kim są giganci, którzy sparaliżowali twoje życie? Być może stoisz przed wyzwaniami, które wydają się nie do pokonania, ale pamiętaj o lekcji Dawida. Prawdziwa siła pochodzi z zaufania Panu. Tak jak Bóg użył Dawida, aby przynieść wybawienie swojemu ludowi, tak też może użyć ciebie, aby pokonać gigantów w twoim życiu i wpłynąć na ludzi wokół ciebie. Wiara jednego człowieka zmieniła historię narodu. A jeśli macie tę samą wiarę, co Bóg może uczynić przez was? Zaufaj Mu. Zwycięstwo jest już gwarantowane. Teraz pytam, kto jest twoim Goliatem? Czym jest olbrzym, który powstał przeciwko tobie? Podobnie jak Dawid, możesz stawić temu czoła nie siłą swoich rąk, ale wiarą w Boga, który nigdy nie zawodzi. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, udostępnij ten film z kimś, kto również powinien to usłyszeć. Napisz w komentarzu, przed jakim gigantem stoisz dzisiaj i jak szukałeś zwycięstwa przez wiarę. A jeśli jeszcze się nie zapisałeś, subskrybuj kanał, aby uzyskać więcej treści, które wzmocnią twoje chodzenie z Bogiem. Razem nauczymy się pokonywać gigantów przez wiarę. Twoje zwycięstwo jest bliżej niż myślisz.